Kolejny dzień, trzeba iść do szkoły. Hmm, zaraz, zaraz, skoro wczoraj był dwudziestego marca, to dziś jest pierwszy dzień wiosny.
Nie żaden pierwszy dzień wiosny, tylko najzwyczajniej w świecie dzień Wagarowicza. Trzeba to uczcić, by uczniowskiej tradycji stało się zadość.
Czy ty coś sugerujesz?
Oczywiście, że tak. Każdy dobrze szanujący się uczeń wie, że w taki dzień nie idzie się do szkoły.
A gdzie?
Na wagary, lalunio, na wagary.
Nie słuchaj tego rogacza z dłuższym od krowy ogonem. On cię kusi do złego. Ja mam dla ciebie lepszy pomysł na spędzenie dzisiejszego dnia.
Niby co takiego?
Idź do szkoły, to jasne, że tam ciekawiej spędzisz czas. Może nawet czegoś się nauczysz.
Nie słuchaj go, ten przezroczysty nie ma dla ciebie nic konkretnego. Idź na wagary. Waksy to przyjemna rzecz, no wiesz, mała rzecz, a cieszy.
Szkoła jest cool. Idź na lekcje, masz dziś tylko trzy.
Ale masz klasówkę z matmy, nie warto ryzykować.
Nie bądź tchórzem, nie pękaj, dasz radę, przecież uczyłaś się całą noc.
Idź na waksy.
Do szkoły!
Na waksy.
Dość tego! Przestańcie się kłócić! Już wiem, co zrobię. Pójdę, pójdę... Idę na wagary.
Jest!
Cześć Anka, co słychać? Idziesz na... do szkoły?
Idę, a czemu pytasz? Ty nie idziesz?
W szkole będą nudy, chodź ze mną na waksy.
A klasówka z matmy?
Daj spokój, napiszemy poprawę.
No dobra, chodźmy, może będzie fajnie.
Hej laski, widzę, że się nie nudzicie.
No niestety.
To chodźcie, zajaramy sobie.
Dobra, wyskakuj z ramy, to się zajaramy. Beznadziejna sprawa te papierosy. Tragedia. Ale ludzie.
Zbliża się już wiosna, słońce mocniej świeci, na naszych twarzach mina radosna, czas nauki szybko leci. Skorzystajmy więc z pogody, zasmakujmy moc przygody, idźmy razem na wycieczkę, wrzućmy w kąt ciężką teczkę. Śpiewa skowronek, dźwięczy jak dzwonek, gniazdo ma wśród zbóż i po tym można od razu poznać, że wiosna jest tuż, tuż.
Mamy już tego dość i idziemy do szkoły.
Przed lekcją matematyki.
Wiesz, jak ja lubię matematykę? Ja ją wręcz uwielbiam.
Też bardzo kocham zadania matematyczne, dlatego zupełnie nie rozumiem, dlaczego moi uczniowie tak tego nienawidzą.
Oni to mają wy...
Na pewno tylko tak udają.
Dasz może swój numer telefonu?
No pewnie, trzecia cyfra jest trzykrotnością pierwszej, czwarta i szósta są takie same. Druga jest większa o jeden od piątej, suma sześciu cyfr to dwadzieścia trzy, a iloczyn dwa tysiące sto sześćdziesiąt.
W porządku, zapisałam dwieście pięćdziesiąt sześć trzysta czterdzieści trzy.
Zgadza się, nie zapomnisz?
Skądże to kwadrat szesnastu i sześćdziesiąt siedem?
Lekcja matematyki. Swego czasu, a było to na cztery lekcje, rzekła nauczycielka do swoich uczniów.
Witam klasa. Weźcie pióra swoje, otwórzcie zeszyty swoje, albowiem dana wam będzie klasówka.
Wielki smutek zapanował w sercach uczniów, a w głowach ciemnota i prosząc ją wołali.
Pani, czy to godzi się pisać klasówkę przed końcem naszego szczęścia?
Zaprawdę powiadam wam, kto nie otworzy zeszytu i nie napisze, ten nie osiągnie szczęścia niebieskiego w następnej klasie.
A wówczas jeden z uczniów rzekł.
Błogosławieni, którzy poszli na wagary, albowiem im tylko dano oddychać świeżym powietrzem.
A wtedy nauczycielka powiedziała.
Otwórzcie zeszyty i pióra, albowiem darowana wam będzie klasówka.
A oni ją, a oni wielbiąc ją wołali.
Hurra! Niech ci awans zawodowy lekki będzie.
Wówczas w klasie zapachniało sianem, albowiem uczniowie stali się osłami.
Anka, słyszałeś najnowszy kawał matematyczki? Przychodzi stożek do lekarza, a lekarz mówi, coś pan taki ścięty.
Albo ten, przychodzi jedynka do lekarza, a lekarz na to, pani nie jest piękna.
Albo ten, przychodzi zbiór do lekarza, a lekarz mówi, jest pan skończony.
Albo ten, przychodzi i do lekarza, a lekarz mówi, coś się pani uroiło.
Albo ten, przychodzi element do lekarza, a lekarz woła, policja!
Przychodzi pamięć do lekarza, a lekarz mówi, kto panią tak skasował?
Lekcja polskiego.
Dzieci, dzisiaj nauczymy się nowej odmiany, ponieważ pod wpływem ostatnich wydarzeń Rada Języka Polskiego postanowiła wprowadzić zmiany w deklinacji.
Mianownik, kto za co?
Dopełniacz, kogo czym?
Celownik, komu ile?
Biernik, kto ile?
Narzędnik, z czym do kogo?
Wołacz, dlaczego tak drogo?
Nie tak, nie tak, chyba oszaleję.
Proszę pani, ale my znamy jeszcze inne przypadki.
Intymnik kto z kim.
Wygryźnik kto kogo i dlaczego.
Łapownik kto komu i ile.
Przezywnik kto kogo.
Rozbijacz kogo kiedy.
Podpowiadacz komu co.
Wykrętnik kim czym.
Ściągacz kiedy i od kogo.
Gadulec o kim o czym.
Ziewacz o.
Wykopnik kogo z czego.
Pożycznik ile i od kogo.
Kablowiec kto komu.
Zazdrośnik komu czego.
Powodnik dlaczego ja?
Nie tak, nie tak, chyba oszaleję.
Leci nam wiosenna pieśń, ten szeroki świat. Ponad góry, ponad chmury, jak na skrzydłach ptak. Piątka łączy wszystkie ludy, więc śpiewajmy raz. Człowiek bywa milszy wiosną, milej spędza czas. Piątka łączy wszystkie ludy, więc śpiewajmy wraz. Człowiek bywa milszy wiosną, milej spędza czas. Nam piosenka kwitnie w oczach, pięknieje co dnia. Jeśli czasem jest ponura, też swój urok ma. Ach, jak miło jest posiedzieć w parku pośród drzew. Tutaj zieleń nas przygarnia, każdy kwiat i krzew. Ach, jak miło jest posiedzieć w parku pośród drzew. Tutaj zieleń nas przygarnia, każdy kwiat i krzew. Koło ptaszą chór wiosenny śpiewa nam co dnia. Wita każdy dzień promienny, każdy go już zna. Tu pogoda nas nastraja najpiękniejszą z barw. Wiatr na liściach gra zielonych, jak na strunach kwiat. Tu pogoda nas nastraja najpiękniejszą z barw. Wiatr na liściach gra zielonych,
Mimo że wiosna już idzie i na dworze coraz ładniej, warto jednak chodzić do szkoły.